Okej, także siemano, witam was bardzo serdecznie na nowym filmie i dzisiejszy film będzie pewnego rodzaju takim vlogiem, gdzie będę chciał poopowiadać o swoim nowym projekcie. Jak już pewnie wiecie albo nie wiecie, przedwczoraj w niedzielę miała premiera projektu LUCKY18 Studio. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, no to pewnie już wszystko wiecie o tym, że jesteśmy generalnie taką agencją reklamową, która się zajmuje filmem, fotografią, tworzeniem stron internetowych, pozycjonowaniem ich, grafiką, dosłownie, że tak powiem, wszystkim, co tak opiewa w taki brand care. I dzisiaj będę chciał, żeby ten film był takim, że tak powiem, wprowadzeniem was w ten cały świat tego całego projektu i tak dalej, o co z nim chodzi, kto go tworzy i tak dalej. Generalnie od dłuższego czasu, odkąd prowadzę ten kanał na YouTubie, złapałem bardzo dużą zajawkę na fotografię i filmowanie. Na początku to był, wiadomo, iPhone XS, potem jakiś Canon M50, takie początkowe aparaty, aż doszliśmy do tego, którego mam teraz, czyli Sony A7C. I generalnie cała ta moja pasja zaczęła coraz bardziej się rozwijać i coraz bardziej, że tak powiem, zaczął mi się pojawiać pomysł, żeby może to, że tak powiem, zmonetyzować po prostu swoją pasję, przemienić w pracę. I że tak powiem, od około 6 miesięcy bardzo gdzieś tam pracowałem nad swoją stroną internetową, no i generalnie gość, który tworzy dla mnie, tworzył tą stronę internetową, jest moim bardzo dobrym kumplem, który gdzieś tam współtworzymy projekt, o którym też już wspominałem na kanale. No i generalnie zaproponowałem mu, czy nie chciałby tego ze mną tworzyć. No i generalnie wszystko fajnie się rozwinęło, dodatkowo potem dołączyły do nas dwie nowe osoby, Kuba oraz Max, których chyba dzisiaj poznacie, jeżeli będą w biurze. Ogólnie jak wiecie, to tworzenie swojej firmy to jest ciągłe inwestowanie i tak samo tutaj jest zajebiście duża paczka, którą dzisiaj odpakuję i pokażę wam mniej więcej, co jest w środku i tak dalej. No dobra, także nie ma co tracić czasu, bo chłopacy już na mnie czekają w biurze. Jak zawsze muszę być spóźniony, ale pracuję nad tym, uwierzcie, naprawdę pracuję nad tym, żeby się nie spóźniać. Także no, lecimy do biura i wszystko wam pokażę. No dobra, także czas jechać do biura. Chłopacy już na pewno bardzo, ale to bardzo za mną tęsknią, jak zawsze. No, także o, kurde, kluczyki mi wypadły. Ogarnianie jedną ręką samochodu, także odkładam aparat. Jest i mój wspólnik.
Yo. O, cześć, żeby nas nie zabili.
Najlepszy. Poczekaj, <laughs> właśnie. I dobra, tutaj musimy skończyć nagrywanie, żeby nie było widać, gdzie mamy to. No dobra.
Teraz wszystko.
Także i tak to wygląda. Tu jest nasza lampa oświetleniowa do studia, która jest o tutaj. Także generalnie tak to wygląda, nasze miejsce.
Ale tak jak wspominałem, będzie pełny studio tour z tego wszystkiego, jak to tutaj wygląda i tak dalej. Na razie to tylko taki mały przedsmak wam pokażę. I tutaj jest, tak jak już mogliście widzieć na Instagramie, moje biuro. I tutaj będą kolejne filmy na YouTubie się pojawiać, więc naprawdę bardzo fajnie. Tak jak wspominałem w swoim poście, którego tutaj będziecie mieli, w końcu jest ta przestrzeń do spełniania kolejnych projektów. Trzeba ogarnąć kolejne rzeczy, laptopa podpiąć i zacząć dalej pracować. A i właśnie, dzisiaj odebrałem etui z Mobilfoxa, którego w zasadzie każdy influencer jakoś tam poleca i wydaje mi się, że zrobię generalnie o tym film, bo wstępnie uważam, że to jest jeden wielki scam, ale o tym będzie naprawdę fajny film i to w przyszłym tygodniu raczej. Także będzie na co czekać. Dobra, teraz trzeba odpakować tą lampę. A i żeby nie było, to jest generalnie sama lampa. Sama lampa kosztuje 2000. Droga zabawka, która nam się zwróci za niedługo. W ogóle spoko jest w tej lampie to, że ona jest jakby do...
Do czego?
Czekaj, jak to powiem, że telefonem możesz korzystać. Że można sterować, o, że można nią sterować telefonem, więc to jest naprawdę bardzo fajne. Jakie to jest potężne, czekaj.
Nie rozpierdol tylko tego.
2000 lampka. Lampka na biurko za 2000. Ty, pa, to ma ten wiatrak.
No kurwa, no ciężko, żeby nie miało. Jak to tak świeci, to pewnie się nagrzewa strasznie.
No to ma 200 wat, chłopie.
No to...
Oświetlimy tę całą ulicę i będziemy sąsiadów straszyć.
No szczaj.
Pa, znienacka cię wezmę, bo film generalnie nagrywamy o firmie. Ty możesz się przedstawić pokrótce.
Cześć.
No coś jeszcze.
No jaja sobie robisz, nie?
Nie no, serio. No powiedz coś, no weź, no nie bądź taki, no.
Nie no weź. No weź.
No nie bądź taki skryty, no ale co?
Ja się wstydzę. Ja się wstydzę, no.
No dawaj coś powiedz o sobie, czym się zajmujesz?
Wiesz co? Ogólnie to siedzę w Windows Movie Maker. Czasami coś kliknę.
Okej, także słuchajcie, pokrótce jakoś tam pokazałem wam, jak wygląda całe biuro, ale to wiadomo, tak zajawkowo, bo docelowy studio tour, tak jak wspominałem wcześniej, będzie w czwartek za 2 dni. Ale pokazałem wam Maxa, naszego grafika, co prawda nie chcę za bardzo być za kamerą, więc okej, więc powiem wam po prostu, on jest naszym grafikiem. Tworzy różne grafiki, projektuje strony i tak dalej. Gawrona, no to gdzieś tam pewnie widzieliście na filmach, ale on jest naszym web developerem. Mamy jeszcze Kubę, który może się pojawi jakoś tam na kanale później, ale on generalnie zajmuje się pozycjonowaniem u nas i e-commerce. Także tak wygląda nasz cały skład. Teraz w tym pomieszczeniu, w którym się znajdujemy, to jest moje biuro, w którym sobie nagrywam filmy i to jest właśnie ta przestrzeń, o której wcześniej wspominałem. I generalnie opowiem wam teraz krótką historię, jak powstała cała nazwa. Generalnie takie backstory. Jak mieszkałem jeszcze w Gorzowie, zanim mieszkałem w Kłodawie, mój dom miał numer 18. Potem w podstawówce do gimnazjum miałem numer 18 w dzienniku, potem jak grałem w piłkę nożną albo unihokeja, miałem 18 numer na koszulce. Teraz dlatego, że mam 18 lat i tworzę coś nowego, to uznałem, że po prostu będzie to Lucky 18 jako ta taka szczęśliwa liczba, która mi naprawdę przynosi szczęście, <laughs> że tak to ujmę. Ale no kurczę, jest to jakaś taka liczba, która cały czas przez moje życie gdzieś tam się przewijała, więc uznałem, że coś takiego będzie fajne.
Ogólnie też, co chciałem powiedzieć, to wbijajcie przede wszystkim naszego Instagrama, tutaj będziecie mieli nazwę. Generalnie fajnie to będziemy prowadzić, to wszystko, że tak powiem, będzie się rozkręcało coraz bardziej. Dodatkowo w październiku będzie jedna naprawdę bardzo zajebista informacja, którą już się jaram, nad którą już pracujemy, ale to dopiero powiem w październiku. Także słuchajcie, z tego filmu to by było na tyle, to miał być taki krótki film, po prostu żeby wam powiedzieć, że coś takiego się stało, stworzyłem coś takiego, zebrałem ekipę i tak dalej. Docelowe studio tour będzie w czwartek na kanale, więc uważam, że jest naprawdę na co czekać, bo jak wygląda cała nasza baza już naprawdę mi się bardzo podoba. Także wszystkiego się dowiecie w czwartek, tymczasem tutaj się z wami żegnam. Lecę właśnie montować ten film, żeby był na jutro. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie filmu, no i do zobaczenia w czwartek na Studio Tour. Trzymajcie się i na razie.